Proszę pana, jesteśmy na uroczystej gali rozdania nagród Orły WPROST. Oczywiście pan jest tutaj gościem honorowym. Pan za chwileczkę poprowadzi debatę. Co to będzie za debata i na jaki temat?
To będzie debata mieszkaniowa, a ściślej e, dotycząca cen mieszkań. Jak te ceny zmieniły się w ubiegłym roku? <laughs> Zmieniły, szalały, można powiedzieć. I czy program Bezpieczny Kredyt dwa procent, który spowodował lawinę popytową na rynku mieszkaniowym, a w efekcie właśnie ten, ten gwałtowny wzrost cen, czy ta historia może się powtórzyć w tym roku, bo rząd zapowiedział kolejny program wsparcia kredytobiorców. Będę o to pytał przedstawicieli branży deweloperskiej, czy ich zdaniem państwo powinno wspierać kupujących mieszkania za kredyt, czy raczej powinno to pozostawić rynkowi, żeby dodatkowo sztucznie nie, nie powodować wzrostu popytu, a w efekcie wzrostu cen. Innymi słowy, czy tego typu programy wspierające kupujących nie są przypadkiem czymś, co się nazywa wyświadczaniem im niedźwiedziej przysługi.
A pana zdaniem, czy tego typu programy rządowe powinny być i czy faktycznie wspierają potencjalnych odbiorców? Czy jednak, tak jak przed chwilą tutaj padło zdanie, że mogą te programy być tak naprawdę tak zwane fikcyjne?
Wie pan, dużo zależy od tego, w jakim momencie dany, dany program jest wprowadzany. Ubiegły rok i wejście w życie bezpiecznego kredytu dwa procent, bo tak się nazywał ten program, był w bardzo niefortunnym momencie, dlatego że deweloperzy na skutek no, zapaści na rynku kredytowym, wojny w Ukrainie, wysokiej inflacji wyhamowali inwestycje. W związku z tym ten program spowodował lawinę popytu, a niestety deweloperzy nie byli w stanie sprostać tym oczekiwaniom kupujących. Mówiąc krótko, budowali, wprowadzali na rynek znacznie mniej mieszkań, niż było na nie chętnych. To właśnie spowodowało wzrost cen. W tym roku sytuacja jest diametralnie inna, bo nikt już chyba mało kto wierzy w czarny scenariusz gospodarczy, czyli w recesję, w duży wzrost bezrobocia. Spada inflacja, mówi się coraz częściej o wzroście gospodarczym. Kredyty są coraz bardziej dostępne, również te udzielane na zasadach rynkowych, więc deweloperzy, spodziewam się, że będą budowali coraz więcej mieszkań. Nawet jeżeli taki kredyt pojawi się dotowany przez państwo w ofercie banków, on już takiego spustoszenia nie będzie powodował, dlatego że spotka się z reakcją deweloperów w postaci zwiększonej podaży mieszkań, a co ważne, podaży mieszkań dedykowanej dla nabywców kredytowych, czyli tych mniej zamożnych po prostu.
I ostatnie pytanie z mojej strony. E, o, e, Instytucje, stowarzyszenia, organizacje, k- które były zainteresowane uzyskaniem porady od Pana lub zaproszeniem Pana na swój event, to w jaki sposób mogą to uczynić?
No, ja, ja pracuję w, w portalu rynek pierwotny kropka p l. To jest portal, który pomaga kupującym mieszkania.
I pod nazwą albo nazwiskiem.
Jestem ekspertem portalu rynek pierwotny kropka p l. To portal, który pomaga kupującym mieszkania w znalezieniu ciekawych ofert. Również mamy narzędzie, które się nazywa Big Data rynek pierwotny kropka p l, który umożliwia analizowanie rynku. Tak? Można się tam dowiedzieć, ile mieszkań jest wprowadzanych na rynek, ile jest sprzedawanych, w jakich cenach, jak te ceny się zmieniają w zależności od metrażu, od lokalizacji, również w poszczególnych dzielnicach największych miast. To jest po prostu kopalnia wiedzy, która jest przydatna zarówno dla deweloperów, jak i osób, które planują zakup mieszkania.